W nawiązaniu do materiału zamieszczonego w internecie przez redakcję Mazowiecka T V pragnę poinformować Państwa o następujących faktach. Po pierwsze, nikt, zaznaczam nikt, nie zapraszał mnie ani jako wójta tej gminy, ani jako jej mieszkańca na drogę Kurczowa Wieś Olszany w celu wypowiedzenia się w tej sprawie. Po drugie, tematem reportażu Mazowieckiej T V miała być jedynie sporna sytuacja, która powstała na drodze gminnej Kurczowa Wieś Olszany i tylko do tej kwestii odniósł się w swej wypowiedzi dla Mazowieckiej T V przedstawiciel Urzędu Gminy Jasieniec. Nikt nie poinformował ani mnie, ani urzędników o wielu różnych tematach poruszanych przez mieszkańców, w tym radnych i sołtysów w czasie ich wypowiedzi na tejże drodze. Nie mieliśmy zatem żadnej szansy, by odnieść się do zarzutów stawianych tam wójtowi gminy Jasieniec oraz urzędowi gminy. Tymczasem drugiej stronie pozwolono na swobodne wypowiadanie się w absolutnie dowolnych aspektach. Skutek tej sytuacji jest taki, że na trzydzieści pięć minut materiału ponad trzydzieści cztery minuty zajęły wypowiedzi drugiej strony, tymczasem wypowiedź naszego przedstawiciela niecałą minutę. Czy materiał ten powstał zatem w sposób uczciwy i rzetelny? Pozostawiam to Państwa opinii. A tymczasem odnieśmy się teraz do kilku przykładowych spraw poruszanych na drodze Kurczowa Wieś Olszany.
Gmina próbowała sfałszować. Pan nie żyje od dwa tysiące pierwszego roku, jest tu małżonka. Mieliśmy trzydziestego pierwszego akt notarialny, a pan, wyobraźcie sobie, nie żyje dwa lata temu, a w tamtym roku podpisał im zgodę. No, Jezus zmartwychwstał po trzech dniach. A pan Musiński Andrzej, świętej pamięci, przepraszam bardzo, po półtora roku.
Drodzy Państwo, zapoznałem się z dokumentacją posiadaną przez gminę. Na protokole geodezyjnego przyjęcia granic działek przy drodze Kurczowa Wieś Olszany nie ma żadnego podpisu nieżyjącego pana Musińskiego. Jest natomiast adnotacja, że pan Musiński nie stawił się do podpisania tego protokołu.
Jak może być dobrze w gminie, gdzie przewodniczącym komisji rewizyjnej jest brat e, e, cioteczny, brat cioteczny, proszę Państwa, i on rozlicza, proszę Państwa, ma rozliczyć panią wójt i całą gminę.
Proszę o zgłaszanie kandydatów na to stanowisko.
Konrad Śniarski.
Czyli wszystko jest zgodne. Wynik głosowania za tak trzynaście głosów.
Na posiedzeniu Komisji Skarg, Wniosków i Petycji w roku dwa tysiące dwudziestym drugim komisja rozpatrzyła wniosek pana Kamila R. w sprawie szczegółowej weryfikacji spraw związanych z osobą radnego Konrada Świackiego. Oto co uchwaliliśmy jako Rada Gminy Jasieniec. Radnego Konrada Świackiego na przewodniczącego Komisji Rewizyjnej zgłosił radny Edward Wilewski. Radny Konrad Świacki został jednogłośnie wybrany przewodniczącym Komisji Rewizyjnej. Za wyborem głosowało trzynastu radnych, w tym radni Edward Wilewski oraz Andrzej Wiśnik. Radni Konrad Świacki i Edward Wilewski startowali podczas wyborów samorządowych w dwa tysiące osiemnastym roku z tego samego komitetu wyborczego. Ustaliliśmy ponadto, że przewodniczącym Komisji Rewizyjnej może być osoba będąca bratem ciotecznym wójta, co jest zgodne z prawem i do czego żadnych uwag nie wniósł wojewoda mazowiecki.
Dla rolników, na drogi, na jakieś tam światło nie ma pieniędzy.
Niestety, my jesteśmy naprawdę poniżani w każdym kroku i co chcemy zrobić, nie ma nic. Czy ten fundusz sołecki, czy inne inwestycje by powstawały dobrze, nie ma możliwości przebicia.
Odległe wsie nie liczą się. Tak jakby ludzie nie płacili podatków, są niczym. Drogi są do wsi, na które nie ma nawet żużlu.
A na wniosek pani sołtys z Alfonsowa w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym i dwa tysiące dwudziestym drugim przekazałem pani sołtys żużel na drogi, którym dysponuję jako radny. Jak widać, żużel z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego wciąż nie jest użyty do poprawy stanu dróg w sołectwie Alfonsowo. Nie zgadzam się ze stwierdzeniem, że w innych miejscowościach poza Jasieńcem nic się nie robi. Przykładem dużej inwestycji z minionego roku o wartości ponad milion dziewięćset tysięcy złotych jest remont drogi gminnej Justynówka-Tworki, która znajduje się na terenie sołectwa Alfonsowo.
W jednej gminie naokoło nie wyłącza się, nie stawia się oświetlenia, gdzie złodziejstwo panuje od godziny dwudziestej trzeciej do nocy.
piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyło się spotkanie z radnymi gminy Jasieniec, na którym poruszyliśmy kwestię wyłączenia oświetlenia ulicznego w związku z nałożonym na samorządy obowiązkiem zaoszczędzenia minimum dziesięć procent energii elektrycznej. Za wyłączeniem oświetlenia ulicznego w godzinach od dwudziestej trzeciej do czwartej trzydzieści głosowali między innymi radni Edward Wilewski i Andrzej Wiśnik.
Szanowni Państwo, nie jesteśmy jedyną gminą na terenie powiatu grójeckiego, która wyłącza oświetlenie uliczne w godzinach nocnych. Wyłączają je również gminy Mogielnica, Nowe Miasto, Warka, Błędów, Goszczyn, Pniewy, a także gmina Grójec co drugą lampę.
Drodzy Państwo, w czasie materiału Mazowieckiej T V padły zwyczajne kłamstwa i przeinaczenia, co będzie miało swój finał w sądzie. Łączą nas fakty! A razem z Państwem możemy więcej.
Nie zostałem zaproszony do pani wójt, nie jestem zapraszany na sesję. Panie Przewodniczący, Szanowni Radni, sołtysi, mieszkańcy gminy Jasieniec, Panie Starosto. E, serdecznie dziękuję za zaproszenie.